Zupełnie niezależne pytania. Znaczy czekam na odpowiedź dalej, tak? Bo nie uzyskaliśmy odpowiedzi od pani Biura Obsługi Szkół, jakie to będą oszczędności, tak? W skali zelek i talek, kwoty konkretne chciałabym uzyskać. No i też o tych Wydminach, te bezpieczeństwo, jak to tam te Wydminy wyglądają, tak? Żebyśmy nie musieli słuchać rodziców, tylko pani dyrektor na temat tej wydmińskiej szkoły. Od tych dwóch osób oczekuję odpowiedzi. Bo jakby nie dostałam odpowiedzi.
Pani radna,
Nie ma odpowiedzi.
pani Sosnowska wczoraj przedstawiała, mówiła o cyfrach.
Nie pamiętam.
Ale my nie byliśmy.
<laughs>
Dobrze, to ja odpowiem na to pytanie. Szanowni Państwo, jakbyśmy oddali wszystkim nauczycielom odprawy z półrocznym, że tak powiem, jak to się nazywa, odszkodowaniem, to bym Państwu wyliczył co do złotówki koszty tego funkcjonowania za pół roku i za rok. Konkretnie. Ale mamy inny plan. Mamy oszczędności, ale progresywne. To znaczy chcemy wchłonąć jak największą kadrę, najlepiej w 100% i żeby zapewnić im też dalsze uczestniczenie w procesie nauczania dzieci w innych placówkach, a oszczędności, które by wynikły, to nie w tym roku, a w przyszłym, z uwagi na to, że niektórzy nauczyciele zadeklarowali swoją emeryturę, odejście na emeryturę. I tylko z tego, i w takim kontekście. Więc nie oczekujcie od nas Państwa przed rozmową z każdym z nauczycieli, czy on, nie wiemy, czy on skorzysta z okresu wypowiedzenia, czy będzie chciał pracować. Konkretnych wyliczeń. Ja wam powiem Państwu szczerze, że niechybnie za 2 lata możemy mówić o oszczędności powyżej 300 tysięcy złotych. Ale za 2 lata. Więc nie mówcie, że to jest takie z naszej strony, bo jakbyśmy chcieli naprawdę skoczyć na kasę już w tym roku i tak dalej, to moglibyśmy się rozliczyć w pół roku i podsumować. Konkretnie. Wtedy moglibyśmy dokładnie podać Państwu liczbę. Ale w tym momencie tej liczby nie mogę podać. Raz.